Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku, a nie, to nie ta skrzynia, bierzemy 7 tych emeraldów i idziemy do pewnego gościa, którym obiecałem wam w ostatnim odcinku, macie w sumie już go w karcie, że pójdziemy do niego i kupimy od niego to, co on ma nam do zaoferowania. I to robimy, bo obiecałem wam, że zrobimy to dużo wcześniej, ale niestety zapomniałem. A chcę dotrzymywać wasze obietnice, więc trochę późno, ale lepiej późno niż wcale, jak to się mówi. Więc szybko lecimy do tego typa i zrobimy to, co chcemy. Bo pięknie zamurowany czeka na nas. Bo ma coś, co jest bardzo, moim zdaniem, ważne. Ty, typie. Pan jest tu, no. No, ma coś takiego. Mamy 10. Ty tutaj zostaniesz za karę. Chciałeś tutaj włama zrobić. Ty tam będziesz, dopóki nie odsiedzisz swojego i nie przyjdziesz do mnie. Mamy jakąś dziwną taką roślinkę. Chyba to jest z Minecraft 1.17, co można było u niego odzyskać. Ale chodźmy do mojego domu po to, aby to jeszcze rozmnożyć. Tak w sensie, wiecie, rozsiać i po mączkę kostną. O, mamy. I teraz sprawdźmy, co to jest za co to jest taka roślinka. Mała mis... A na czym to można położyć właśnie? A to w wodzie taka dekoracja. Taka ładna w wodzie dekoracja. A można to dać tutaj tą mączkę kostną. A to takie buty, że to i tak, tak i tak lecisz. I można z tego parkura robić. I teraz jak będzie się w to klikało, to to urośnie do takiego rozmiaru.
Ale super. No to jest coś wspaniałego. Bo to można było sobie, jak to niektórzy gracze uważają, zcheatować, że się brało to od takiego handlarza i można było od niego to kupić, a tego nie było dostępne. Ale to jest teraz fajne. Wstawimy pewnie tym naszym osadniczkom. Będą mieli ładniej. Czekaj, wpadły na lepiej. Róbmy w sumie. W sumie już tam nam powoli dorastają te wieśniaczki. Ale idźmy do tego typa i dowiedzmy się, czy on ma jeszcze tego więcej. Sorry, ale nie chce mi się tego, mówię, jak naprawiać. Ja szybki chcę mieć tutaj dostęp. Szybko idę, zobaczmy. Co ty jeszcze masz stalagnity, to mnie co nie interesuje. Już nie możesz. Dobra, chodźmy szybko spać. No idź se tam. O, bardzo ciekawy to jest itemek. Więc sobie pozwólmy szybko spierniczyć przed nimi i zrobić... Czyli można? Nie, nie można. O nie. O nie, jak to się zniszczy, to już to tak zostanie. To niech taka dekoracja będzie. A ja tylko tak, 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 tak troszkę rozszerzymy. Dobra, zróbmy tak. Trochę szkoda, że tak się tak... Ja chciałam, a w sumie zobaczmy.
Zero. Zmarnowane kilka godzin. Poszło się. Właśnie. Zmarnowaliśmy kilka godzin na to, aby to taką kopułę zbudować. I tyle z tego jest. Przynajmniej mamy tą kopułę tutaj, taką fajną. Taki dzisiaj będzie luźny odcinek, taki nie jakiś super przygodowy. Dobra, mam to też troszkę wywalone. Teraz wymieniamy mączkę kostną na trzcinę cukrową i zbieramy. Więc w sumie to postawmy. A to też. No. Postawmy i niech to rośnie. Dzisiaj taki, jak mówiłem, ma być taki luźny odcineczek. Możemy takie rzeczy tutaj gdzieś, gdzieniegdzie to postawić. Bo na pewno to się przyda. Już mamy dorosłych niektórych. Nie no, nie no, ja wyłazić. Nie ma! Bo włazić to włażą, tego to ja nie przemyślałem. A ten się zaklinował. Nie, głupek. Nie. Dobra, to rasowy gamoń. Dobra, po prostu zróbmy tak, aby nie dało się tu wskoczyć. Bo te zaraz wskoczą i tyle będzie z tego, co mają tutaj być. I tak zostaną zestrzeleni, tak czy siak. Prędzej czy później.
Pieprzaj tego. No. Czekaj. Zaraz się dowiemy, czy osadnik na to może wejść. Nie, rozwalę to na wszelki wypadek, bo jeszcze zaraz tutaj osadnik wymknie się nam. A ty, ja już myślałem, że chcecie uciec. Tu jest dom. Tu dom. Tam nie dom. O kurna. O kurna. O kuź. Na szczęście to nie są aż takie mądre osadniki. Bardzo w sumie fajny itemek. <gasps> Wpadłem na pomysł. A co jak zrobimy taką wieżę? Większa niż ta. Nie, jednak się nie da. Dobra, to będziemy ekspić. Moją mączką kostną. Jak duża? Nie. Jeszcze. Jedziemy po wszystkie moje kości, bo chcę sprawdzić, jak to będzie wysoko. Jaka jest możliwa wysokość, aby tego tak spamić, no. Mam tu kość? Nie. No. Gdzie tu kość, gdzie tu kość? Nie, gdzie tu kości mam? Gdzieś tam z mobów powinno być. Tu są kości, nie? Tu? Tym bardziej nie. Też nie, dobra. Jak się robiło kostkę mączną? No mamy 18 jeszcze dodatkowych azalii. A nie, to nie azalia, to drzewo azalia. No dobra, trochę się romnąłem, ale taki luźniutki odcinek. Bardzo fajny, luźny odcinek, tylko musiałem coś sprawdzić.
No i teraz zobaczcie, ale ta wieża z Azali jest bardzo fajna. Tylko szkoda, jakby się okazało, że ja teraz tak przypadkowo to niszczę. Ale szkoda, że się po tym... Czekaj. No, bym zginął. Więc nie. Dobra. My będziemy dzisiaj kończyć, ale naprawdę to jest fajne odkrycie u tego handlarza. No, bardzo fajne są te roślinki. Ale tutaj była roślinka. Bardzo fajne są one i mi się bardzo podobają. Ocena moja 10 na 10. I cóż, my już będziemy kończyć, więc widzimy się za niedługo. Tak dokładnie to ja nie wiem, co za niedługo, ale my się już będziemy kończyć, więc kończyć. No więc pa!